Kiedy pierwszy raz cię zobaczyłem, poczułem się, jakbym zobaczył anioła. Anioła, który z takim samym uśmiechem jak teraz, dziś stoi przede mną w pięknej sukni ślubnej. Od tamtego momentu nie ma chwili i dnia, kiedy bym o tobie nie myślał. Obydwoje dobrze wiemy, że na początku nie było nam łatwo. Stałaś się dla mnie całym światem, dlatego postanowiłem wszystko rzucić i wyjechać z tobą w prawie całoroczną trasę, która trwa do dzisiaj.
Jestem wdzięczna za to, że nie ustałeś w staraniach. Za to, że pomimo trudnego życia, jaki prowadzę, potrafiłeś poświęcić się i przewrócić swoje do góry nogami, tylko po to, żeby przy mnie być. Każdego dnia zastanawiam się, czym sobie zasłużyłam na to, że cię mam.
Ślubuję, że zawsze będę cię szanował, dzielił z tobą radość i smutek, szczęście i nieszczęście. Zawsze będę się tobą opiekował.
Mój ukochany, dziś, jutro, za miesiąc, za rok, zawsze wybiorę ciebie. Będę wspierać, troszczyć się i kochać, dopóki śmierć nas nie rozłączy. Jesteś najważniejszym, co mnie w życiu spotkało i cieszę się, że będę miała ten zaszczyt nazywania się twoją żoną. Kocham cię.
Zawsze marzyłem o tobie. Nie mogę uwierzyć, że jesteś moją żoną. Domi, ja lubię ciebie.